Narodowe Czytanie to wydarzenie zainicjowane w 2012 roku przez prezydenta Rzeczpospolitej Polski i organizowane corocznie. To już drugi raz, kiedy Narodowe Czytanie odbywa się w ogrodzie naszej Czwórki. Mamy nadzieję, że to, co wydarzy się za chwilę, obali bezpowrotnie stereotypy o tym, że dzisiejsza młodzież nie czyta. Czyta, drodzy Państwo. Na pewno młodzież z czwórki. Przekonamy się o tym za moment. Zapraszam na część artystyczną. Szanowni goście, pani dyrektor, nauczyciele, kochani uczniowie. Francuski pisarz Victor Hugo powiedział, mówić o Mickiewiczu to znaczy mówić o pięknie, słuszności i prawdzie. To znaczy mówić o sprawiedliwości, o obowiązku, o wolności i o swobodzeniu. Należy jeszcze jednak dodać, że mówić o Mickiewiczu to mówić o pięknie języka, pięknie codzienności, dobroci, wierze i nadziei na lepsze jutro, ale przede wszystkim mówić o prostocie, wrażliwości na zwyczajne życiowe zasady i przekonaniu, że nie ma zbrodni bez kary. Tak więc, drodzy Państwo, dzisiejszy piknik z Mickiewiczem to zbliżenie nas do czasów romantyzmu. I metafizyczne przeniesienie w świat ballad, przekazanych nam językiem wieszcza. To równe 200 lat temu, w roku 1822, młody Adam Mickiewicz opublikował swoje pierwsze utwory w zbiorku zatytułowanym Ballady i Romanse. Których to wydanie stało się umowną datą początku polskiego romantyzmu, epoki powrotu do wierzeń ludowych. Wielkich, nieszczęśliwych miłości, epoki pełnej poświęceń i walki o wyzwolenie narodu. Adam Mickiewicz, urodzony, trudno dokładnie ustalić gdzie, w Nowogródku, czy może jednak w Zaosiu. Na pewno jednak w Wigilię Bożego Narodzenia 1798 roku. Wychowany i kształcony jeszcze w Epoce Oświecenia. Epoce kultu, wiedzy, doświadczenia empirycznego, nauki. Swój sprzeciw wobec zastanych form, młodzieńczy bunt i talent literacki przekuł w ramy nowej epoki literackiej, romantyzmu. Wierz, autor utworów kluczowych dla naszej tożsamości narodowej. Polski romantyzm ma twarz Adama Mickiewicza. Ballady i romanse. Lektura tego cyklu, wydanego w czerwcu 1822 roku, przekonuje, że rzeczywistość, która nas otacza, wcale nie jest taka, jaką ją widzimy. Świat tekstów, zawartych w tym cyklu, Mickiewicz zasiedlił ludowymi wierzeniami, zjawami, duchami, przeciu, przeczuciami i wiarą w nieznane. To dlatego po naszym szkolnym ogrodzie krążą przybyłe wprost z ballady postacie odziane w białe sukienki. Romantyczna wyobraźnia otwiera się na istnienie tajemnicy. Wskazuje zjawiska, których nie da się opisać rozumem. Dlatego właśnie ballady i romanse uważa się za manifest romantyczny, a datę ich publikacji za symboliczny początek tej epoki. Romantyzm epoka w polskiej literaturze symbolicznie rozpoczynająca się publikacją ballad i romansów w 1822 roku, a zakończona wybuchem powstania styczniowego w 1863 roku. Tych 41 lat wystarczyłoby nadać dominujące rysy polskiemu patriotyzmowi, stać się jednym z najważniejszych okresów w historii Polski, nawet jeśli w tamtym czasie nie istniejącej na mapie, co pozostawił nam w spadku. Niezgodę na zastaną rzeczywistość. Tę niezgodę romantyzm przekuwa w bunt. Protest społeczny z romantyzmu wywodzi się bunt przeciwko wszelkiej niesprawiedliwości i poniżeniu w imię równości, równości płci, pochodzenia, sprawiedliwości klasowej, solidarności ponadgatunkowej. Romantyzm podnosi do godności i nadaje wartość wszelkiej inności, każdej odmienności. W imię tych wartości romantyzm wzywa do gniewu, Buntu i walki o sprawiedliwość. Walki nie tylko słowem, ale przede wszystkim czynem, czego potwierdzenie znajdziemy w każdej romantycznej biografii. Już w ramach 11. edycji Czytania Narodowego, pod patronatem pana prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, nasi uczniowie i absolwenci przeniosą państwa w świat ballad, świat wierzeń ludowych, świat, w którym czucie i wiara przemawia do nas bardziej niż mędrca szkiełko i oko. Zapraszamy do wysłuchania pierwszej ballady Romantyczność. Czytają Aleks Węsierski, Ines Piechowska, Krzysztof Kiedrowski. Słuchaj, dzieweczko, ona nie słucha. To dzień biały, to miasteczko, przy tobie nie ma żywego ducha. Co tam w koło siebie chwytasz, kogo wołasz, z kim się witasz, ona nie słucha. To jak martwe opoka, nie zwróci w stronę oka. To strzela w koło oczyma, to się łzami zaleje, coś niby chwyta. Coś niby trzyma, rozpłaczy się i zaśmieje. Ty żyjesz to w nocy? To ty, Jasieńku. Ach, i po śmierci kocha. Tutaj, tutaj, po maleńku. Czasem usłyszy macocha. Niech sobie słyszy. Już ciebie nie ma. Już po twoim pogrzebie. Ty już umarłeś? Ach, ja się boję. Czego się boję? Mego Jasieńka? Ach, to on. Lica twoje, oczki twoje, twoja biała sukienka. I sam ty biały jak chusta, Zimny, jakie zimne dłonie, Tutaj połóż, tu na łonie, Przyciśnij mnie do ust usta. Ach, jak tam zimno musi być w grobie. Umarłeś, tak, dwa lata. Weźmię, ja umrę przy tobie, nie lubię świata. Źle mię w ludzi tłumie, Płaczę, a oni szydzą. Mówię, nikt nie rozumie, Widzę, oni nie widzą. Śród dnia, przyjdź kiedy. To może we śnie? Nie, nie, trzymam ciebie w ręku. Gdzie znikasz, gdzie mój Jasieńku? Jeszcze wcześnie, jeszcze wcześnie. Mój Boże, kur się odzywa. Zorza błyska w okienku, gdzie znikłeś? Ach, stój, Jasieńku, ja nieszczęśliwa. Tak się dziewczyna z kochankiem pieści. Bierze za nim, krzyczy, pada. Na ten upadek, na głos boleści, skupia się ludzi gromada. Mówcie pacierze, krzyczy prostota. Tu jego dusza musi być. Jasio być musi przy swej karusi, on ją kochał za żywota. I ja to słyszę i ja tak wierzę. Płaczę i mówię pacierze. Słuchaj dzieweczko, krzyknie śród zgiełku starzec i na lud zawoła. Ufajcie memu oku i szkiełku, nic tu nie widzę dokoła. Duchy karczemnej tworem gawiedzi, głupstwa wyważone kuźni. Dziewczyna duby smalone bredzi, a gmin rozumowi bluźni. Dziewczyna czuje, odpowiadam skromnie. Agavec wierzy głęboko, czucie i wiara silniej mówi do mnie niż mędrca szkiełko i oko. Martwe znasz prawdy, nieznane dla ludu. Widzisz świat proszku w każdej gwiazd i skierce. Nie znasz prawdy żywych, nie obaczysz cudu. Miej serce i patrzaj w serce. Jak już wcześniej wspomniałem, utwory Adama Mickiewicza to też inspiracja dla twórców różnych dziedzin kultury. Zapraszamy naszych absolwentów: Zuzie, Julkę, Kasię, Sebastiana. I Łukasza. Młodzież wykona balladę Pani Twardowska do własnej muzyki. Hulaj dusza, hulaj woła, śmieszy to mani przestrasza, żołnierzowi co grał z ucha, wszystkich łaje i potrąza. Świsną szablą koło ucha, już żołnierza masz zająca. Na patrona z trybunału, co milczkiem wypróżniał rondę. 자 <목소리나> Sieci, tak, że ludzie się nazywają. Kładę, aryż na was świeci. Kładę, aryż na was świeci. Kładę, aryż na was świeci. <trym> Z się kwapił. Na takie nikt ma serwu. Za belza kontusz ułapiła. A gdzie jest? no bile. Blisko klamki, gdy mu doski dokucza, od drzwi, od okien odpycha, czmychnąwszy dziurką od klucza, dotąd jadł czmycha, tak czmycha. Zapraszamy kolejnych naszych uczniów. Poprosimy Ignacego Nawóz Wysockiego, Krzysztofa Kiedrowskiego i Sandrę Blok o przeczytanie świtezianki. Jakiż to chłopiec piękny i młody, jaka to obok dziewica? Brzegami sinej świtezi wody idą przy świetle księżyca. Ona mu daje maliny, a o niej kwiatki do wianka. Pewnie kochankę miejscej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze. Pod tym się widzą modrzewiem, młody jest strzelcem w tutejszym boże. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Skąd przyszła? Darmo śledzić kto pragnie. Gdzie uszła? Nikt jej nie zbada. Jak mokry jasker schodzi na bagnie, jak oknik nocny przepada. Powiedz mi, piękna luba dziewczyno, na co nam te tajemnice? Jaką przybiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój? Gdzie są rodzice? Minęło lato, zżółkniały liścia i dżdżysta nadchodzi pora. Zawsze mam czekać Twojego przyjścia na dzikich brzegach jeziora. Zawszeż po knijach jak sarna płocha, jak upiór błądzisz w noc ciemną. Zostań się lepiej z tym, kto cię kocha. Zostań się, oluba ze mną. Chateczka moja stąd niedaleka, pośrodku gęstej leszczyny. Jest tam dostatkiem owoców, mleka. Jest tam dostatkiem zwierzyny. Stój, stój, odpowie. Hardym łokosie. Pomnę, co ojciec wrzekł stary. Słowicze wdzięki w mężczyzny głosie, A w sercu lisie zamiary. Więcej się waszej obudy boję, Niż wzmienne zmienne ufam zapały. Może bym prośby przyjęła twoje, Ale czy będziesz mnie stały? Chłopiec przyklęknął, Chwycił w dłoń piasku, Piekelne wzywał potęgi, Klnął się przy świętym księżyca blasku, Lecz czy dochowa przysięgi? Dochowaj strzelce, Strzelcze to moja rada. Bo kto przysięgę naruszy, ach biada jemu, za życia biada i biada jego złej duszy. To mówiąc, dziewka więcej nie czeka, wieniec złożyła na skronie i pożegnawszy strzelca z daleka, na zwykłe uchodzi błonie. Próżno się za nią strzelec pomyka, rączym wybiegą nieprostał. Znikła jak leki powiew wietrzyka, a on sam jeden pozostał. Sam został, dziką powraca drogą. Ziemia uchyla się z grząska, cisza wokoło. Tylko pod nogą zziędła szeleszcze gałązka. Idzie nad wodną, błędny krok niesie, błędny strzela oczyma, wstęp szumia po gęstym lesie, Woda się burzy i wzyma, burzy się wzdyma, Pękają tonie o niesłychane zjawiska, Ponad srebrzyste świtezi błonie, dziew, Dziewicza piękność wytryska, Jej twarz, jak róży bladej zwoje, Skropione jutrzej kiłeską, jaką mgła lekka, tak lekkie stroje, Obwiały postać niebieską. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody, zanuci czuleziewica. Po co wokół świtej wody błądzisz przy świetle księżyca? Po co żałujesz dzikiej wietrznicy, która cię zwabia w te knieje. Zawraca głowę, rzuca w tęsknicy i może jeszcze się śmieje? Daj się nam mówić czułym wyrazem, porzuć wzdychania i żale. Do mnie tu, do mnie, tu będziemy razem powodnym pląskać krysztale. Czy zechcesz niby jaskółka chybka? obliczę tylko wód muskać. Czy zdrów jak rybka, wesoł jak rybka? Cały dzień ze mną się pluskać. A na noc w łożu srebrnej topieli, nad, pod namiotami zwierciadeł, na miękkiej wodnych lilieck bieli, śród boskich usnąć widziadeł. W ten zasłon błynął piersi łabędzie: strzelec w ziemię patrzy skromnie, dziewica w lekim zbliża się będzie i do mnie woła: pójdź do mnie! i na wiatr lotne rzuciwszy stopy, jak tęcza śmiga w krąg wielki, to znowu siekając wodne zatopy, srebrnymi pryska kropelki, podbiega strzelec i staje w biegu, i chciałby skoczyć, i nie chce, wtem modra fala, prysnąwszy z brzegu, z mu stopy łechce, i tak go łechce, i tak go znęcą, tak się w nim serce rozpływa, I jak gdy tajemnie rękę młodzieńca ściśnie kochanka wstydliwa, zapomniał strzelec o swej dziewczynie, przysięgą pogardził świętą, na zgubę ośle bierze w głębinie nową złabioną ponętą. Bierze i patrzy, patrzy i bierze, niesie go wodne przestworze, już z dala suchych wybrzeży na średnim ikla jeziorze. i Już dłoń śnieżną w swej dło ciśnie dłoni w pięknych licach topi oczy. Ustami usta różane goni, i skoczne ochręgi okręgi toczy, w ten wietrzyk świsnął, obłoczek pryska co łudzącym lasku. Poznaje strzelec dziewczyny z bliska. ach, to dziewczyna z podlasku. A gdzie przysięga? Gdzie moja rada? Wszak kto przysięgę naruszy, ach, biada jemu, za życia biada i biada jego złej duszy. Nie tobie igrać przez srebrny tonie lub nurkiem pluskać w głąb jasną. Surowa ziemia ciało pochłonie, oczy twe żwirem zagasną, a dusza przy tym świadomym drzewie niech rad doczeka tysiąca. Wiecznie, piekielnie cierpiące żarzewie, nie ma czym zgasić gorąco. Słyszy to strzelec, błędne krąknie się, błędnymi rzuca oczyma, a wicher szumi po gęstym lesie. Woda się burzy i wzdyma, burzy się, wzdyma, wrę aż do dna, kręcącym nurtem porywa, rozwiera otchłań pod, podwodna, ginie z młodzieńcem dziewica. Woda się dotąd burzy i pieni, dotąd przy świetle księżyca snuje się para znikomych cieni. I jest to z młodzieńcem dziewica. Ona po srebrnym Plonsie Jeziorze, on pod tym jęczym drzewem. Kto jest młodzieniec, strzelcem był w Boże. A kto dziewczyna, ja nie wiem. Szanowni Państwo, tym utworem zakończyliśmy część artystyczną. Dziękujemy naszym wykonawcom, uczniom, a przede wszystkim absolwentom, którzy znaleźli czas, by wesprzeć nas w organizacji Narodowego Czytania. Zawsze możemy na nich liczyć. Dziękuję także polonistom, pani Ani Flisikowskiej, pani Elwirze Kwidzińskiej, pani Pauli Pozorskiej, pani Annie Zaborowskiej, pani Elżbiecie Zawackiej za przygotowanie dzisiejszego wydarzenia. Wymagało to od Państwa mnóstwo pracy, wysiłku oraz zaangażowania. Zwłaszcza, że przygotowania rozpoczęły się już w połowie sierpnia, czyli pod koniec wakacji. Oczywiście, jak zawsze, mogliśmy na Państwa liczyć, na Waszą wzorową pracę. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję.